Witajcie, kochani. Dziś mamy uroczystość Objawienia Pańskiego. Usiądźmy razem przy słowie. Myślę, że dziś słowo może być w pewnym sensie o kiepskim marketingu. Posłuchajmy razem Pana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, zapraszamy Cię do tego czasu. Dzisiejszy dzień chcemy spotkać Pana. Chcemy doświadczyć, jak On się objawia w naszym życiu. Jaki przychodzi Pan? Jaki jest? Przyjdź, Duchu Święty. Dotykaj serca, odnawiaj myśli, uzdrawiaj, umacniaj. Oczekujemy Ciebie. Ty, który już jesteś, poruszaj nasze serca, abyśmy i my byli tu i teraz, w tym miejscu, w tej modlitwie, w tym spotkaniu, tu, gdzie jest Boży Tron. Prowadź nas, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy Jezus narodził się w Betlejem Judzkim za panowania Heroda, do Jerozolimy przybyli ze wschodu mędrcy. Pytali oni, gdzie jest nowonarodzony król Żydów? Zobaczyliśmy bowiem na wschodzie jego gwiazdę i przybyliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał wszystkich wyższych kapłanów oraz nauczycieli ludu i pytał ich, gdzie ma się narodzić Chrystus. A oni mu powiedzieli, w Betlejem Judzkim. Tak bowiem zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejsze spośród wszystkich miast Judy, gdyż z ciebie wyjdzie wódz, który będzie pasterzem Izraela, mojego ludu. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytywał ich, kiedy ukazała się gwiazda. Wysyłając ich do Betlejem, powiedział: idźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko. Gdy je znajdziecie, dajcie mi znać, żebym i ja mógł pójść i oddać mu hołd. Oni wysłuchali króla i wyruszyli w drogę, a gwiazda, którą widzieli, gdy wschodziła, prowadziła ich aż do miejsca, gdzie znajdowało się dziecko.
Tam się zatrzym- tam się zatrzymała. Ogromnie się ucieszyli na jej widok. Gdy weszli do domu, zobaczyli dziecko z jego matką, Maryją. Upadli na kolana i oddali mu hołd. Otworzyli swe szkatuły i ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A ponieważ otrzymali we śnie polecenie, żeby nie wstępowali do Heroda, inną drogą wrócili do swojej ojczyzny. Dziś niesamowicie bogate słowo i mam kilka myśli. Nie wiem, czy będę potrafiła to jakoś wszystko wypowiedzieć, ale pomyślałam sobie, że jest to Ewangelia o królowaniu. I spotykamy tutaj w tym fragmencie aż y, trzech królów y, albo pięciu. W każdym razie chodzi mi o trzy rodzaje królowania. Widzimy Heroda, widzimy mędrców i widzimy Jezusa. Każdy z nich ma władzę. Każdy wykorzystuje ją w inny sposób. Na początku powiedziałam o tym marketingu, bo tak mi się to kojarzy, że no to, to, to zarządzanie i ten marketing u Heroda to był taki barbarzyński. U tych mędrców ze wschodu potrafili wykorzystać tą swoją mądrość i wyruszyć w drogę. Natomiast jeśli chodzi o Jezusa, no to dość kiepsko, bo narodził się w stajni jako mały chłopiec. Więc według takich standardów dzisiejszego świata no słabo prowadzone to królestwo, wydaje się, słaby początek, mało taki chwytliwy, nieświecący zupełnie. Herod zapatrzony w siebie, we władzę, w to, że zostanie mu odebrana. Wartość swoją upatrywał właśnie w tym. Mędrcowie poszukujący prawdy są w stanie schylić głowę. I Jezus, Bóg pokorny, który jest królem świata i wie, że tej władzy nikt mu nie odbierze i dlatego może urodzić się jako dziecko, może stać się Bogiem, królem bliskim.
Myślałam o mędrcach, którzy są w stanie uznać, że jest ktoś większy, że jest ktoś mądrzejszy. I przypomniał mi się taki obraz, niesamowite, takie mam przeżycie zawsze, kiedy widzę w kościele na mszy świętej tatę z dzieckiem. Kiedy widzę, że razem się modlą, siedzą, że ten tata jest takim przewodnikiem w drodze życia. I to jest dla mnie piękny obraz, ponieważ ten tata, który w pewnym sensie jest Bogiem dla dziecka do pewnego momentu, jest kimś najważniejszym i najmądrzejszym na świecie, kimś, kto je chroni, ratuje mu życie, jest autorytetem. Co powie tata, jest święte i najważniejsze, tata jest najsilniejszy. To kiedy widzę tego tatę z dzieckiem w kościele, to wiem, że ten tata mówi dziecku: ja cię kocham najbardziej na świecie, chcę ci dać wszystko, co jest ważne, zawsze cię ochronię, oddam za ciebie życie, ale jest ktoś, kto cię kocha bardziej, kto już oddał za ciebie życie, kto jest mądrzejszy ode mnie i silniejszy. I ja potrzebuję tego właśnie kogoś i ty też go potrzebujesz. I dla mnie to niesamowita pokora i mądrość takiego właśnie taty, który pokazuje dziecku, kto tu rządzi na tym świecie. Bardzo mnie porusza ten obraz. I tak właśnie widzę tych dzisiejszych mędrców, magów, którzy skłaniają głowę przed maleńkim Bogiem, których serce było do tego przygotowane, których mądrość pomogła w tym, by skłonić się przed maleńkim, a większym od nich. I czytając to słowo, jeszcze pomyślałam o tym, że święto objawienia, czyli Jezus się objawia i też chce się objawić tak osobiście, prywatnie w naszym życiu. Chce się nam pokazać, jaki jest. Chce być nam bliski, chce się odsłonić przed nami.
To jest niesamowite mieć takiego Boga tak bliskiego, który nie jest gdzieś za wielkimi, ciężkimi, zamkniętymi drzwiami, do którego trzeba się umówić na spotkanie, który siedzi na pięknym tronie i nie możemy się zbliżyć. Myślę, że możemy dzisiaj też pytać Pana i szukać w sercu, jak Ty chcesz, żebym Cię zobaczył, jaki Ty jesteś, Boże. Może nie znam Cię jeszcze prawdziwego. Chcę Cię poznać. Ty się objawiasz dzisiaj jako dziecko, któremu kłaniają się królowie. Może i w moim życiu chcesz się objawić jako dziecko. Dobry Ojcze, dziękujemy, że dałeś nam swojego Syna, który zechciał do nas przyjść i stać się człowiekiem, który zechciał się urodzić z Maryi, być małym chłopcem potrzebującym opieki, zależnym we wszystkim. Bóg, który jest mądrością, miłością, którego władza rozciąga się na całą ziemię, zechce, zechciał się objawić też w naszym życiu. Zechciał się tak zbliżyć. Uwielbiamy Cię, Ojcze, że Ty wymyśliłeś taki sposób, że Ty zapragnąłeś takiej bliskości z nami, że zostawiłeś nam Eucharystię. Pokorny Jezus, który stał się chlebem. Uwielbiamy Cię, wywyższamy i oddajemy Ci, Panie, hołd i pokłon. Skłaniamy nisko głowę przed Twoim tronem, a tym tronem jest dzisiaj stajenka, żłób. Chcemy doświadczać, Panie, jak Ty się objawiasz, tak jak Ty chcesz. Uwielbiamy Cię. Amen. Kochani, szukajcie Pana. Słowo jest przebogate. Każdy znajdzie dla siebie to, czego potrzebuje. Dobrego dnia i do zobaczenia jutro.